Hej, witajcie, z tej strony olchus. Witam was w kolejnym odcinku z Miraculum, w którym porozmawiamy sobie o ekipie sześcioosobowej, która kiedyś razem miała stanąć na scenie. Ale tak się stało, że finalnie wyszły tylko dwie osoby, oczywiście dobrze wam znane, czyli Marinette i Adrien. Zapraszam do oglądania. Tak jak wspomniałem na początku, omówimy sobie grupę, do której należało aż 6 superbohaterów, naprawdę 6 superbohaterów. I ta grupa nosiła nazwę Quantum Kids, czyli po polsku Niezwykłe Dzieciaki. Jest to stara i nieużyta koncepcja do serialu Miraculum, gdzie istnieje właśnie taka drużyna superbohaterów. I teraz po części opowiem wam, kto do niej należał. Jako przywódca Kid Mim. I wszedł on właśnie za miejsce Sparrowa. Melody? Jej bronią jest flet, w sumie podobnie jak u Volpiny. Sparrow. Został on właśnie zastąpiony Kid Mimem. Mercury. Gościu wyglądem przypomina Nino, nie sądzicie? No i dwa ostatnie gamonie, czyli Felix oraz Marinette. Marinette w postaci Biedronki, a Felix w postaci Czarnego Kota. Gdzie kiedyś właśnie Felix był Czarnym Kotem, ale w CGI, czyli teraz w wersji 3D animowanej, zamiast Felixa jest Adrien. Podobno pomysł na taką ekipę nie spodobał się reżyserom serialu, bo według nich za dużo by było bohaterów i serial mógłby się stać nudny, dlatego też zostali właśnie przy dwójce naszych, których oczywiście znacie, czyli Marinette i Adrienie. Adrien, jak widać, wystąpił od początku serialu 3D, gdzie Felix był planowany już w wersji anime. Jeśli ktoś nie wie, to jeszcze raz przypomnę, Miraculum miało być pierwotnie wersją anime. Ale tak się stało, że anime pochłania bardzo dużo pieniążków, to stwierdzili właśnie na tańszą wersję, czyli wersję 3D, teraz którą właśnie widzicie. Ale nic się nie dzieje, moi kochani, wersja anime jest w drodze. Tylko najpierw musi manga powstać, która też jest w drodze. Wspomnę jeszcze o Quantic Universe, bo to jest akurat dość ważne. Jest to świat, w którym dzieją się przygody Biedronki i Czarnego Kota. To można porównać na przykład do świata z Marvela albo DC Universe. W Marvelu jest Iron Man, Kapitan Ameryka, Spider-Man, każdy ma oddzielną historię, a należy do tego świata. Tak samo jak w DC Universe jest Batman, Superman i ci inni tam. Każdy ma oddzielną historię, ale należy właśnie do tego jednego świata. I Biedronka i Czarny Kot należą właśnie do świata Quantic Universe. Thomas również potwierdził, że inni superbohaterowie niezwiązani z Miraculous, czyli nieposiadaczami Kwami, istnieją w tym świecie. Więc może być na to, Że gdzieś tam ekipa z Quantic Kids wciąż istnieje i albo pojawią się w oddzielnej serii, albo mogą pojawić się w przyszłych sezonach Miraculum. Kto wie, poczekamy, zobaczymy. Teraz, moi drodzy, czas na ciekawostki. Doczytałem się paru takich o tej całej fajnej ekipce. Na przykład zespół Quantic Kids został stworzony, gdy jeszcze Felix był czarnym kotem. Czyli to były właśnie wczesne lata produkcji, bo jakby nie patrzeć, Felix czarnym kotem to było ho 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 lat temu. I to była koncepcja właśnie Thomasa Astruca. I teraz sobie możecie <laughs> zobaczyć, jak kiedyś Felix wyglądał. W grze Super Lady Luck występowały obrazki przedstawiające Kid Mima, Melody oraz Merkurego. Tylko że po jakimś czasie twarz Merkurego została usunięta. I teraz właśnie tak sobie przypominam, że wczoraj oglądałem na Google grafice jakąś grę i tam właśnie były te obrazki z ich twarzami i chyba właśnie to była ta gra Super Lady Luck. To już akurat wspominałem przy przedstawieniu postaci, że Sparrow został zastąpiony Kid Mimem, bo jest to wspaniała postać, chodzi o Kid Mima, i nie warto wykorzystywać mimów jako tylko tych złych. W sumie <laughs> dyskryminacja takich mimów, jakby to można nazwać. W Quantic Kids żaden z bohaterów, nie licząc oczywiście Marinette i Adriena, nie posiadali kwami. Tylko ciekawe co. Ci mają kwami, a tamci nie wiem co mają. No i ostatnia ciekawostka to to, że Sparrow był jednym z prawdziwych członków niezwykłych dzieciaków. Tylko jak już wspomniałem, jednak został zastąpiony Kid Mimem. Tylko jestem ciekaw, co mają na myśli jednym z prawdziwych członków. Jak ktoś wie, to może mi napisać w komentarzach. No i to by było na tyle z tego odcinka. Jak dotrwaliście do końca, to napiszcie w komentarzach, czy podobają wam się te postacie ze starej koncepcji serialu i czy chcielibyście, aby powróciły na ekran Miraculum bądź innej serii animowanej. Ja bym szczerze chciał, bo fajne postacie, fajne. Zostawcie lajka, jak się podobało, bo ostatnio coś mnie smucicie z tym. Udostępniajcie znajomym, subskrybujcie i wbijajcie na social media podane w opisie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye bye!